Siema, tutaj Esus. Dzisiaj BossGem będzie ten 3 cu 2. Dajcie tam suba na 3 cu 2 i tu dajcie suba, łapkę w górę. I co, dzisiaj BossGem <laughs> będzie pił dwulitrowy sok. Zobaczymy.
Dobra, yo, siemanko, ja jestem BossGem, będę pił dwulitrowy sok jabłkowy. Do tego tam do środka dodałem, kupiłem w sklepie 5 torebek oranżady.
Tutaj chodź.
I wsypałem wszystko i podejmę się tego wyzwania. Wiem, jeszcze tak nie piję tak dużo, w sumie to 3 litrówki tylko piłem. Spróbuję ten dwulitrowy, bo jestem w sumie muszę się czegoś napić, bo nigdy jeszcze czegoś nie piłem, znaczy nie piłem dzisiaj w ogóle dzisiaj. No i co, po prostu powodzenia.
<clears throat>
Piję bez przerwy.
Go <laughs> Widzicie, co on odwala? Widzicie, on jest debilem. Nie no, BossGem pije sok. Za pierwszym razem, to jest wyczyn. O, ktoś sobie jedzie. Wszyscy są na wakacjach, więc nie będą się na nas gapić. Poczekaj. On jest debil. Ja tyle litrów to wypijam w 5 dni. On to w jeden ten wypije. Klapeczki, więc git. Chyba nadal pije. Wbijajcie na kanał 3 cu 2. Dajcie tam łapkę w górę na najnowszym filmie, suba. I tu też dajcie łapkę w górę i suba. On już ma dość. <laughs> Już to kończy. To za jeden. Wypiłeś to? Zobaczymy.
Jest połowa, jest tyle.
Wypił litr.
Dobra, wypiłem litr, jeszcze się nie poddaję, jeszcze walczę.
Dobra, tak BossGem odpocznie, to po cięciu. <laughs> Dobra, BossGem się nie poddaje, bo on jest najlepszy. <laughs> On to pije.
On się prawie zżygał, ludzie. On tutaj na cięciu <laughs> się prawie zżygał.
Okej. Już wypiłem. Zobaczcie, jakie to jest puste.
Dobra, robimy test. No trochę tam jest, ale dobra. Challenge zaliczony, BossGem jest zajebisty, 2 litry napoju. Jeżeli chcecie.
Następnym razem w odcinku będę jadł naraz na całość. Nie Nie, nie 6 Twixów, tylko Big Milka.
6 Twixów.
Taką czekoladę, o, Milka, o.
No, na jednego. No i co?
Zrobię to w cztery kostki i tak od razu naraz.
Dobra, i to był odcinek, jak BossGem pije. Dawid już to wyrzuci. I co? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie suba tutaj i łapkę tam. I co? Elo. BossGem, pożegnaj się.